Oto fajny zestaw dla gracza, który przygotowaliśmy wspólnie z firmą HyperX. Zaczynamy od nowości na rynku, czyli bezprzewodowej klawiatury gamingowej HyperXAlloyRise75Wireless. Można ją podłączyć zarówno do komputera, jak i do konsol. Klawiatura jest wygodna i ma fajne podświetlenie. Wbudowana bateria pozwala grać nawet przez 1500 godzin. Mysz dla graczy HyperXPulsefireHaste2. Waży zaledwie 61 gramów i oferuje dokładność 26 000 dpi, dzięki czemu nasz ruch jest precyzyjnie odczytywany. Na jednym ładowaniu możemy grać nawet 100 godzin, a kiedy akumulator się wyczerpie, to możemy grać dalej, używając kabla. Headset gamingowy HyperXCloudAlphaWireless. Słuchawki posiadają dźwięk przestrzenny DTS Spatial Audio, dzięki czemu możemy precyzyjnie określić położenie przeciwnika. Odłączany mikrofon ma funkcję tłumienia hałasów, dzięki której zawsze będziemy dobrze słyszani. Możemy też wygodnie regulować głośność. Jeżeli właśnie szukacie zestawu dla gracza na każdym poziomie, to produkty HyperX są dostępne w oficjalnym sklepie HP Store. Link do zakupu znajdziecie w bio.